Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Mam dla was bardzo miłą informację. Roblox już działa. Ta mini awaria, jak się okazało, została bardzo szybko naprawiona przez twórców, przez twórców Robloxa. Wydaje mi się, że po ostatniej wielkiej awarii, gdzie Robloxa nie było parę dni, prawdopodobnie twór, no już cały system został poprawiony i są ludzie pewnie w gotowości, mają jakąś prowadzoną brygadę, jednostkę osób, które szybko będą naprawiać dany błąd. Zostawcie lajka, subskrybujcie ten kanał. No i co, słuchajcie, jednak nie, nie było tak źle, nie potraciliśmy swoich petów, bardzo się cieszę, mam nadzieję, że wy nie straciliście niczego. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jeżeli tak było, albo, a, a nawet jeżeli nie straciliście, to też napiszcie, bo to też ważne, bo ważne jest dla mnie to, żeby widzowie nic nie stracili, prawda? No ale co, chciałem wam pokazać tę informację, bo mm, niestety jest to coś, co uciążliwe jest, jak Roblox nie działa, to co robicie? Jestem ciekaw, co robicie, jak Roblox nie działa. E, no i co? Okazało się, że ta awaria nie była tak mocna, tak duża, jak się zapowiadała. Niestety komunikat, który wam podałem o tym, żeby się do gier nie logować, był poprawny i prawdziwy. E, te komunikaty wystosowali też inni, inni twórcy i same, sam Roblox jakby. Więc tutaj jest spoko to, że tak szybko zareagowaliśmy. O, patrzcie, jakaś skrzynia, bierzemy ją. No i co? Dzisiaj jeszcze wróci, wrzucę odcinek z Roblox Pet Simulator X. Bardzo ważny odcinek, więc śledźcie, w godzinach około piątej, może szóstej, siódmej będzie ten odcinek. On jest bardzo istotny z punktu widzenia przyszłości Roblox Pet Simulator X i więc mam nadzieję, że będziecie. Odwiedzajcie kanalik, bo tam będą właśnie informacje na ten temat. No ja chciałem wam właśnie poinformować, że awaria minęła, no i jest wszystko dobrze. Zresztą już pewnie wiecie, bo sami gracie. Do zobaczenia, hej!